Witam, dzisiaj pokażę, jak sprawdzić sobie tak wstępnie silnik trójfazowy. Mamy tutaj dwa wentylatory. Wentylatory połączone są w gwiazdę. Opisane są dwieście dwadzieścia przez trzysta osiemdziesiąt, ale to kiedy indziej. W tym miejscu mamy połączenie trzech uzwojeń. Między tym punktem a końcem każdego uzwojenia powinniśmy mieć taką samą oporność. I tak tutaj mamy trzydzieści cztery ohmy, trzydzieści cztery i trzydzieści cztery. Możemy sprawdzić sobie między obudową a uzwojeniami. Nic nam nie pokazuje. Oczywiście trzeba by to sprawdzić miernikiem rezystancji izolacji, a na nasze potrzeby wystarczy. Natomiast w tym wentylatorze mamy dwadzieścia pięć, tu nie mamy nic i tutaj mamy czterdzieści trzy. Między obudową akurat nie ma nic. Ale uzwojenia mają niesymetrycznie dużą rezystancję. Widać, że silnik jest spalony, dlatego idzie na złom. I jego kolega też.